Dobry wieczór. Dzisiaj omówimy aktualną sytuację po spadeczku na Bitcoinie. Jak w szorcie go było, targecik został zaliczony, knocik jest zrobiony. Nastąpiło odbicie od poziomu osiem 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 praktycznie. Tu mamy malutki problemik z tą pierwszą falą. Wydawałoby się, że jest to impulsik, tak. Jednak mało na to wskazuje, ponieważ nasze fale są trochę za krótkie. No minimalnie można by było powiedzieć, że mamy impuls, tak? Tutaj ewentualnie mógłby być podwójny, podwójny zygzak, ale jednak ta piątka jest krótsza jak trójka, więc uznamy, że to był impulsik. Następnie zrobił nam się tutaj podwójny zygzak, to byłoby fala A w trójkącie, tak? I cały kolejny segment, te świeczki mam bledsze, mogę je dać mocniejsze, zaraz to zrobimy. Tak, żeby były lepiej widoczne. Widzimy, że tu idzie praktycznie cały czas bardziej zygzakami to wszystko, przez co wyznaczamy trójfalowy ruch, a nie pięciofalowy. Jak we wcześniejszych filmach One Day Candle mówiliśmy, na niebiesko będziemy oznaczać trójkąt A, B, C, D, E. Trójkąt powinien być od fali B do D i od A do C. Linia, tak? To pierwsza fala jakby nie jest wyznacznikiem trójkąta. To też tak powinno wyglądać. Czasem ta fala B jest większa, dlatego wtedy pokrywa nam się, jakby to wszystko pokrywało się w jakby w jednym ciągu, tak? Ale to też jest prawidłowy trójkąt. Następnie mamy impulsik, tak? Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka. To wszystko jest wtedy naszą falą pięć, trzy, pięć, czyli A, B i C. Dlaczego pięć, trzy, pięć? Impuls, trójkąt, tak, to, czyli korekta B i C. Następnie mamy ruch w kanale, tak, zakończony impulsem, wyjście z kanału impulsem i to będzie korekta X w tym wypadku. To jest trochę namieszane, ale to jest flat, X, flat, X, flat, X i następnym elementem wystartowaliśmy z małego impulsu, korekty A B C i mamy trójkę, czwórkę i extended five. To, co aktualnie się tutaj wydarza, bardziej pasuje na korektę do tego impulsu i w tym wypadku nasz impuls powinien przybrać kolejny gdzieś formę mniej więcej z tej wielkości, co możemy tutaj jeszcze wywnioskować. Mamy coś takiego. Opróżnimy sobie tą linię, żeby nie była przedłużona. Mamy drugą. Tak. Hipotetycznie zakładamy w pierwszej kolejności A, B, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, terminal w fali C i tu powinien już zaczynać się impuls. Czy ten impuls mamy? Dosyć kontrowersyjne pytanie, ale moglibyśmy w tym wypadku, akurat na żywo to robię, rozrysować, że tak, jest impuls w tym momencie, tak, oznaczamy na zielono, mamy korektę A, B, C i <clears throat> w dalszej kolejności zaczyna się nam jazda, którą tutaj byśmy musieli sobie jeszcze dopracować na osi jednominutowej. Tak, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, dałoby się to jakoś tak połączyć. To jest jednolity. jeden, dwa, jeden.
C. Ta korekta trochę jest spsuta. Ale moglibyśmy to jeden, dwa. No jestem ciekaw właśnie, co byśmy tutaj wymyślili. C, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć. Tak. Będzie tutaj impuls. Jeden, dwa. Jeden, dwa. Nie będzie impuls. <clears throat> Flacior. To jest interesujące. Zrobiło trzydzieści procent i to trochę psuje nam cały system. dwa, trzy, cztery, pięć. C. Pom, porum. I co my tu zrobimy? Tu nie może tak być. Dobra, te knoty moglibyśmy uznać za fajansiarskie. Nie powinno tak być, ale zobaczmy sobie to. Tak, widzicie, to jest pięciosekundowa oś. To by była piątka, to by była jedynka.
Tak. Hipotetycznie można by było to <clears throat> uznać za jeden A, B, C, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i tu za piątkę taką, albo tutaj za piątkę A, B, C. Nie zrobiło ten, tak, ale tutaj się wbiło już niżej, tylko to jest korekta. Bardziej to wygląda na zygzak jak pod impuls. A, B, A, B. Powiedzmy, że to jest, wyszło im z trybu. jeden, dwa, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa. To jest A, B, C. Czyli jeden, dwa, trzy. Nie pasuje tutaj nic, żeby to można było nazwać impulsem. Jeszcze pozostaje kwestia tego, czy my zakończyliśmy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. A, B, C, dobra. dwa, trzy, cztery, pięć. cztery, pięć. Tu, ja bym tutaj obstawił jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, A, B, C. A, B, C. A, B, C. I tu by wychodziło, czyli tu mamy, to sobie ustawimy w bok, to sobie ustawimy tak, dwa, nie może być impuls, mógłby być terminal. A, B, C.
Tak, i tu będzie to samo, że tu będzie A, B, C, A, B, C, A, B, C, C, A, B, C. To nie może być, to będzie A, B, C. To będzie jeden zygzak. To będzie nasza łącząca. I tu będzie się robiło, tu jeszcze pytanie, czy to się zakończyło. W tym wypadku C, D. To będzie B. C wybiło tym knotem. Wybiło A, B, C. No i dobra, i dalej może być A. Ale w tym wypadku to nie powinien być impuls. Ciekawa sytuacja. A, B. Tak, i tu mógłby być jeszcze coś innego.
To może być w tym wypadku terminal i będzie musiało być dalej z A B C. To jest też A B C. I teraz powinna być też forma A B C. Przy tej konfiguracji, tak, w tych okolicach powinniśmy oczekiwać reakcji i wtedy ten będzie, powiedzmy, że z takim zasięgiem i będziemy mieli impuls, dobra, byłby z możliwością wybicia impulsu, no tak jak myślałem, maksymalnie do dwa sześć jeden osiem i to będzie tu trójkąt i tu podobnie może być trójkąt, tak? I tu powinien być, na samym końcu powinien być impuls, wybicie, może być z dużą cofką. Tak, tutaj był jakiś target, więc to może być krótsze. Tak, piątka extended. Wtedy to by się wpasowało. Tak. Z wybiciem tego to by wpasowało cały czas pod ten. Tak. Tu szukanie i w nocy wybicie. Tak bym to widział. Po prostu na dzień dzisiejszy, na obecną chwilę. Czy powinniśmy tutaj zejść? Jest impuls, impuls, impuls. Brakuje nam ostatniego impulsu. I teraz zobaczymy sobie to na godzinówce. I na godzinówce dalej akcja toczyłaby się w tym systemie, że tu mamy trójkąt, tak? Nawet wtedy z wybiciem i ta strefa jest strefą Area high sto pięć, no dobra. Tę okolicę bym bez problemu dalej utrzymuję, że będziemy mogli w to uderzyć, tak? Czy będzie zejście? Wtedy tak, wtedy tutaj będziemy mieli, to jest nasze A, nie to, to jest B. Tak, pokrywa się z flatem, drugi confluence, tak, poziom flata. I wtedy dopiero oczekiwałbym spadków, tak, no. Póki co sytuacja wygląda, że jakby kontynuujemy tego trójkąta, tak. Tu był A B C, tu jest podwójny flat, tu jest też A B C, A B C i tu mamy nasze D. Z możliwością taką, że nasze D zawsze może zrobić jeszcze, właśnie dlaczego się zatrzymało? Bo prawdopodobnie tak, zatrzymało się. Bo dużo ludzi, znaczy ci, którzy się znają na falach Elliotta i maszynę, będą prawdopodobnie ustawiać pod sześćdziesiąt procent, siedemdziesiąt pięć procent wewnątrz trójkąta. Bo tak czasem fala E zawodzi, e, zawodzi po prostu, tak? To by było E fail wtedy. Tak to wygląda. Dziękuję. Do następnego odcinka. Pozdrawiam serdecznie.